Jeżeli tworzysz reklamę na Facebooku, to prawdopodobnie zdajesz sobie sprawę z tego, że jeżeli masz ROAS powyżej jeden, to nie oznacza jeszcze, że zarabiasz na tym ROASie. Dzieje się tak dlatego, że ROAS to po prostu zwrot z inwestycji w nasze reklamy, ale w postaci czystej sprzedaży. Nie uwzględnia on naszej marży, naszych kosztów, naszych różnych prowizji po drodze, w związku z czym jeżeli mamy różne koszta w naszej firmie, to ROAS sam w sobie nie jest w stanie wskazać nam, czy faktycznie zarabiamy na naszych kampaniach. Dlatego w tym nagraniu chciałbym pokazać Ci przede wszystkim, jak ten ROAS obliczyć, no i przede wszystkim jak obliczyć również R O I, czyli realny zwrot z inwestycji, a na koniec również ROMI, czyli całościowy zwrot z wszystkich inwestycji w marketing, uwzględniając Twoje koszta stałe, czyli po prostu ile faktycznie pieniędzy zostaje Ci na samym końcu z Twoich kampanii. Ja nazywam się Jakub Wójcik, a to jest kanał Sekrety Marketingu. Zaczynajmy. Więc tak jak już powiedziałem na początku, ROAS to nie to samo co R O I, a R O I to nie to samo co ROMI. To są trzy różne pojęcia. No więc wyjaśnijmy jeszcze raz dokładnie, czym one się różnią, żebyśmy po prostu później wiedzieli, o czym mowa. No więc ROAS to jest po prostu Return on Ad Spend, czyli taki zwykły, prosty zwrot w postaci sprzedaży z naszych wydatków na reklamy. Czyli na przykład jeżeli wydamy na reklamy tysiąc złotych i to wygeneruje sprzedaż w naszym sklepie internetowym w wysokości pięć tysięcy złotych, no to ROAS możemy obliczyć w ten sposób, że to pięć tysięcy dzielimy przez tysiąc i wtedy mamy po prostu ROAS na poziomie pięć. Jest on czasami wyrażany liczbowo w formie tam powiedzmy x-ów, <laughs> czyli na przykład pięć x, czyli że mamy po prostu pięciokrotny zwrot z inwestycji w reklamy, a czasami jest wyrażany w postaci procentowej, czyli na przykład pięćset procent, czyli po prostu nasz zwrot wynosi pięćset procent tego, co zainwestowaliśmy w reklamy. No i właśnie dlatego niektórzy myślą, że skoro mamy zwrot, to znaczy, że z każdej złotówki robimy pięć złotych, czyli w praktyce chyba zarabiamy. Natomiast no właśnie ROAS nie uwzględnia jeszcze tego, że sprzedaż to nie jest nasz zysk. Mamy jeszcze po drodze masę różnych kosztów, które musimy pokryć. Często również są to koszty tym większe, im większą mamy sprzedaż. No jeżeli na przykład sprzedajemy e, fizyczne produkty, no to musimy skądś te produkty wziąć, albo od kogoś je kupujemy, albo w jakiś sposób je produkujemy, no ale to zawsze wiąże się z kosztami. No więc jeżeli mamy na przykład pięć tysięcy złotych sprzedaży przy wydatkach na poziomie tysiąc złotych w budżet reklamowy, ale koszta na poziomie trzech tysięcy, no to w tym momencie widzimy, że nadal jeszcze będziemy zarabiali. No bo po podjęciu tych trzech tysięcy od pięciu nadal zostają nam jeszcze dwa tysiące, to jest nadal więcej niż wydaliśmy na reklamy, więc w dalszym ciągu zarabiamy. No ale obliczenie, jaki jest faktyczny zwrot z naszej inwestycji w reklamy i tu już mówimy o zysku z tej inwestycji, no to do tego służy właśnie R O I, czyli Return of Investment. No i to jest wskaźnik, który liczy nam faktyczny zwrot przy uwzględnieniu kosztów jednostkowych, czyli kosztów, które rosną wraz z naszymi wydatkami, ale bez uwzględnienia kosztów stałych, czyli na przykład obsługi agencji, jakiegoś freelancera czy pracownika na etacie, który zajmuje się tymi kampaniami i zawsze bierze jakąś konkretną kwotę.
No więc możemy obliczyć sobie R O I, możemy mieć na tej podstawie informację, że na przykład zarobiliśmy tysiąc pięćset złotych, ale bez uwzględnienia na przykład kosztów stałych współpracy z agencją na poziomie, dajmy na to, trzech tysięcy złotych, no to nie mamy informacji, że tak naprawdę tracimy na tym interesie. Pomimo że R O I może nam pokazywać, że powinniśmy zarabiać, no to bez uwzględnienia kosztów stałych nie mamy tej informacji. No i w tym miejscu właśnie pojawia się ROMI, czyli Return on Marketing Investments, czyli tutaj już uwzględniamy wszystkie możliwe koszta związane z obsługą stałą tych kampanii, jak również budżet marketingowy, prowizje, koszta produktów, no wszystko co się da. ROMI to jest taki wskaźnik, który faktycznie mówi nam, czy zarabiamy, czy dopłacamy. Przy okazji, wiele osób ogląda moje filmy, ale spora część moich y, oglądających to są osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału. A subskrypcja mojego kanału to jest najprostsze, co możesz zrobić, żeby z czasem poprawiać wyniki swoich kampanii reklamowych, no bo po prostu regularnie, co tydzień będę wrzucał Ci różne porady dotyczące tego, jak podnosić swoje wyniki, które możesz stosować w swojej firmie, no i po prostu zarabiać więcej na swoich kampaniach. W związku z czym polecam w tym momencie zasubskrybować mój kanał. No i ponieważ tych obliczeń pojawiło się tutaj całkiem sporo, to przygotowałem dla Ciebie kalkulator. Jest on dostępny pod linkiem poniżej tego filmu, w opisie możesz po prostu znaleźć link do tego kalkulatora. No i ja teraz przeniosę się do niego i pokażę Ci w praktyce, jak z niego korzystać, żeby obliczyć sobie swój ROAS, żeby obliczyć sobie swoje R O I, ROMI, albo ewentualnie, jeżeli znasz ten ROAS, to jak obliczyć pozostałe kwestie, typu na przykład budżet reklamowy, żeby faktycznie zaczęło się to opłacać, na przykład przy współpracy z agencją. No więc tak wygląda kalkulator. I tutaj po lewej stronie masz opisy i objaśnienia wszystkich pól, które trzeba uzupełnić, a po prawej stronie jeszcze taki szybki komentarz, żeby po prostu doprecyzować pewne kwestie. No więc zaczynamy od tego, że wpisujemy sobie tutaj jakiś budżet reklamowy. No i powiedzmy, że jest to budżet na poziomie trzech tysięcy złotych, czyli po prostu na naszą kampanię planujemy wydać, albo być może już wydaliśmy trzy tysiące złotych. No i powiedzmy, że nasza kampania wygenerowała nam sprzedaż z kampanii na poziomie osiemnaście tysięcy złotych. No więc na tym etapie możemy już obliczyć ROAS, dlatego że ROAS wystarczy nam, wystarczą nam te dwie wartości, żeby obliczyć ROAS, dlatego że ROAS jest bardzo prosty. ROAS też oblicza się automatycznie w naszym menedżerze reklam, możemy sobie taką kolumnę wyświetlić. Natomiast tych pozostałych wskaźników, typu właśnie R O I, ROMI, menedżer reklam na Facebooku już nam nie pokaże, no bo nie ma informacji o naszych kosztach. Możemy teoretycznie jakoś sobie to tam powprowadzać, stworzyć sobie taką customową kolumnę na Facebooku w menedżerze reklam. To w innym filmie opowiadam o tym, jak tworzyć własne, niestandardowe wskaźniki. Natomiast no, zazwyczaj tych informacji Facebook nie ma, no więc może nam pokazać tylko ROAS. I to już jest jakaś informacja. Widzimy w ten sposób na przykład nie tyle, dajmy na to, jaki jest koszt pozyskania zakupu, czy koszt pozyskania klienta z jakiejś konkretnej kampanii, ale mamy dodatkowo jeszcze informację, Jaki mamy zwrot z danego klienta, no bo wiemy, że na przykład niektórzy klienci zostawiają więcej pieniędzy w naszym sklepie, inni mniej, no wobec czego po prostu bardziej opłaca się nam jednak inwestować w tych klientów, którzy zostawiają więcej tej kasy. No i ROAS jest w tym momencie bardzo przydatny, ale żeby faktycznie określić, czy my zarabiamy, czy nie, no to musimy sobie policzyć R O I. No i dalej w tym kalkulatorze wpisujemy pozostałe wartości, które nas dotyczą. Mamy do wpisania oczywiście V A T, no bo trzeba pamiętać o tym, że ROAS jest liczony od sprzedaży brutto, w związku z czym uwzględnia on V A T, nie odejmuje go w obliczeniach, więc no jakby no nie możemy tego uwzględniać, no bo V A T-u, V A T musimy faktycznie później oddać. No chyba że to jest sprzedaż do klienta biznesowego, ale no w sklepach internetowych w zdecydowanej większości to jest po prostu B dwa C. Dalej doliczamy sobie nasze prowizje od procesorów płatniczych, czyli na przykład za każdym razem, kiedy ktoś dokonuje płatności, wybierając tam metodę na przykład szybkie przelewy, PayU, jakiś przelew dwadzieścia cztery, Stripe, no to wiąże się z tym jakaś prowizja dla tych procesorów. Zwykle to jest tam w okolicach dwóch procent. Jeżeli masz na przykład tylko i wyłącznie proformy, tylko i wyłącznie przelewy bankowe, no to możesz wpisać prowizję zero, natomiast polecam wprowadzić jednak szybkie metody płatności, bo prowizje może i są trochę wyższe o te dwa procent, ale gwarantuję Ci, że znacznie więcej zakupów możesz mieć w sklepie, mając po prostu te szybkie płatności. No bez tego po prostu dokonywanie płatności dla Twoich klientów będzie bardzo niewygodne i spora część z nich po prostu zrezygnuje, w związku z czym już lepiej płacić tą prowizję, ale mieć faktycznie więcej zamówień. No i dalej mamy koszty netto, procentowe. I tutaj ja wpisuję sobie przykładowo trzydzieści pięć procent, wychodząc z założenia, że każdy produkt, który sprzedaję w jakimś tam sklepie, który tutaj sobie teraz e, obliczam, e, no to średnio koszt produkcji, koszt zakupu tych towarów, które później są sprzedawane, wynosi w tym przypadku trzydzieści pięć procent ceny netto. Czyli tyle od każdej sprzedaży muszę po prostu odjąć. No więc jeżeli sprzedam na przykład za dziesięć tysięcy złotych netto swoich produktów, no to uwzględniam, że trzy tysiące pięćset złotych netto to jest koszt zakupu, dostawy, jakiegoś tam procesowania, czy nawet produkcji tych towarów, no to już jest mocno uzależnione od tego, jak to wygląda w Twoim biznesie, więc to po prostu musisz znać te liczby i tutaj te liczby sobie oszacować. No i ja rozumiem, że mm, niektóre produkty mają tą marżę, czyli też te koszty netto niższe bądź wyższe. To jest oczywiście zrozumiałe, no wiadomo, że nie każdy produkt kosztuje procentowo tyle samo, żeby go wyprodukować. Natomiast no, na potrzeby obliczania mm, tych wszystkich wskaźników, no to po prostu trzeba sobie tutaj przyjąć jakąś wartość średnią. I jeżeli chcesz faktycznie zastosować to w taki bardziej bezpieczny sposób, to raczej załóż, że te koszty są większe niż dla większości produktów, no to wtedy, jeżeli faktycznie zdarzy się taka sytuacja, że wygenerujesz trochę większą sprzedaż na produktach, które są droższe w produkcji procentowo, no to nadal te wszystkie obliczenia będą miały sens, a jeżeli na przykład uda Ci się sprzedać więcej produktów, które mają lepszą marżę, no to będzie to tylko i wyłącznie z korzyścią dla Ciebie, więc lepiej tutaj po prostu zakładać taki pesymistyczny wariant, że ta średnia wartość tej, tych kosztów jest po prostu wyższa. No ale jeżeli znasz to na, na, na przykładzie wszystkich swoich produktów, no to nie powinno być problemu. No i dalej ten kalkulator automatycznie oblicza nam pozostałe wskaźniki, czyli na przykład naszą średnią marżę netto, czyli zgodnie z tutaj tymi danymi, które wprowadziłem, kalkulator wskazuje, że średnia marża netto wynosi mniej więcej czterdzieści procent, czyli jak sprzedamy produktów za dziesięć tysięcy, to mamy średnio marży na tym cztery tysiące złotych netto. To jest bardzo ważne, że to jest netto.
No i tutaj jedna z wartości, która już nam się pojawiła, to jest B R O A S. Ja wcześniej nie mówiłem o niczym takim jak B R O A S, w związku z czym teraz wyjaśniam, czym jest B R O A S. To jest taki wariant wskaźnika R O A S. Różni się on tym, że to jest Break-Even Return on Ad Spend, czyli po prostu Return on Ad Spend, czyli R O A S, przy którym wychodzimy na zero, czyli break-even. Innymi słowy, to jest taka wartość graniczna dla R O A S-u, przy której zaczynamy dopiero wychodzić na plus, uwzględniając nasze koszta, e, marżowość i prowizje, które musimy gdzieś tam po drodze odjąć. No i podsumowując, jeżeli mamy B R O A S na poziomie dwa przecinek pięć i nasza kampania generuje wyniki na poziomie dwa przecinek sześć R O A S, no to wiemy w tym momencie, że to już wychodzi na plus. Bez uwzględniania kosztów stałych prowadzenia marketingu, bo o tym za chwilę jeszcze sobie powiemy. No ale jeżeli na przykład nasz B R O A S wynosi pięć, a nasza kampania generuje R O A S na poziomie cztery, no to pomimo, że ten R O A S cztery wydaje się być niezły, no to w tym momencie wiemy, że to jest poniżej naszego break-even R O A S, w związku z czym poniżej wartości, przy której moglibyśmy zarabiać, więc ten R O A S nas po prostu nie interesuje. Chodzi generalnie o to, że jeżeli wyliczymy sobie właśnie ten B R O A S, który obowiązuje dla naszego sklepu, dla naszego biznesu, to wiemy już w tym momencie, jaki jest minimalny R O A S, który po prostu nas interesuje w kampaniach reklamowych. W zależności od tego, jak bardzo marżowe są nasze produkty, no to oczywiście ta wartość będzie inna. No jak ktoś na przykład sprzedaje produkty cyfrowe, powiedzmy, nie? I tutaj na przykład te koszty netto to jest no, na przykład zero procent, no bo faktycznie koszty cyfrowe to, produkty cyfrowe, no to w zasadzie są bezkosztowe, no poza prowizją. No to w tej sytuacji ten B R O A S wynosi jeden przecinek trzydzieści trzy, no bo tutaj wystarczy nam tak naprawdę niewielki zwrot z inwestycji, żebyśmy już wychodzili na plus. Powiem więcej, zazwyczaj osoby, które sprzedają produkty cyfrowe, bardzo często korzystają ze zwolnienia z V A T, więc jeżeli tutaj mielibyśmy zerową stawkę V A T, no to ten B R O A S wynosi jeden przecinek zero dwa. Już przy tak małym zwrocie z inwestycji już zaczynamy na tym zarabiać, no bo jeżeli nasze kampanie wydadzą na przykład tysiąc złotych, a zarobią tysiąc pięćset, ale nie ma tam praktycznie żadnych kosztów na wytworzeniu tych produktów cyfrowych, no to już jesteśmy na plusie. Natomiast no, w sytuacjach, kiedy na przykład mamy trochę bardziej dramatyczne wartości w naszym budżet, w naszym biznesie, czyli na przykład, że koszty netto wyprodukowania naszych produktów wynoszą, dajmy na to sześćdziesiąt procent, no to może się zdarzyć, że ten B R O A S będzie bardzo duży, żebyśmy zaczęli w ogóle na tym zarabiać, na przykład na poziomie sześć sześćdziesiąt siedem, no coś w tym stylu. W każdym razie to jest bezcenna informacja przy optymalizowaniu naszego konta reklamowego i w ogóle współpracy z kimś od marketingu, kto stara się działać w taki sposób, żeby te kampanie były dla Ciebie rentowne. To jest bezcenna informacja, bo pokazuje nam dopiero przy jakim poziomie to zaczyna w ogóle mieć sens. Zaczynanie współpracy z jakąkolwiek agencją bez znajomości właśnie tego punktu break-even dla R O A S-u moim zdaniem jest bez sensu, no bo jak ktoś ma działać pod rentowne kampanie reklamowe, jeżeli nie wie, od jakiego poziomu są one rentowne. No i właśnie break-even R O A S pozwala nam to obliczyć. Wróćmy tutaj do naszych wcześniejszych ustaleń, powiedzmy te trzydzieści pięć procent kosztów netto, żeby było po prostu trochę łatwiej to dalej obliczyć.
No więc B R O A S wynosi dwa pięćdziesiąt, nasz faktyczny R O A S w tym przypadku wynosi sześć, w związku z czym powinniśmy zarabiać. No i w tym momencie R O I to jest Return on Investment, czyli już faktyczna, e, faktyczny zwrot z naszej inwestycji jest na poziomie dwa czterdzieści, co pokazuje, że faktycznie na tym zarobiliśmy. dwa czterdzieści, czyli po prostu z każdego tysiąca włożonego w tą kampanię zarobiliśmy tak jakby dwa tysiące czterysta złotych. Bez uwzględnienia tego budżetu marketingowego. No więc tutaj trzeba oczywiście to na koniec odjąć. No i wtedy mamy zysk faktyczny z naszej kampanii, czyli R O M I, czyli faktyczny całkowity zwrot z całej inwestycji w marketing. Jeżeli nie mamy kosztów stałych marketingu, no to jest po prostu R O I po odjęciu jakby jedynki, czyli naszego budżetu. No i w tym momencie, jeżeli R O I wynosiło dwa przecinek cztery, no to R O M I wynosi sto czterdzieści procent albo jeden przecinek cztery. Jeżeli chodzi o R O M I, no to tutaj zarabiamy w momencie, kiedy już jest powyżej zera, no bo R O M I może być ujemne. Natomiast jeśli chodzi o R O I, no to tutaj zarabiamy, jeżeli jesteśmy powyżej jeden. No i właśnie, jeżeli współpracujesz na przykład z agencją marketingową, no to musisz jeszcze uwzględnić, że Twój faktyczny zysk z całej tej kampanii musi być wyższy niż koszta stałe tej współpracy, czyli na przykład miesięczne wynagrodzenie tej agencji marketingowej. No więc w tym momencie polecam tutaj wprowadzić jakąś przykładową stawkę albo faktyczną stawkę tego wynagrodzenia, które odprowadzasz dla agencji. No jeżeli to jest na przykład trzy tysiące złotych miesięcznie, no to R O M I uwzględnia w tym momencie, że jeszcze te trzy tysiące muszą zostać, żeby opłacić agencję. No jeżeli nasz faktyczny zysk wcześniej wynosił cztery tysiące dwieście, no to po odjęciu tych trzech tysięcy nadal zostaje nam tutaj tysiąc dwieście złotych zysku. Czyli cała nasza kampania zwróciła się. W tym momencie rzeczywiście zarobiliśmy na tym, nawet z uwzględnieniem, że trzeba było jeszcze opłacić koszta stałe gdzieś po drodze. Ten kalkulator nie uwzględnia prowizji od budżetu, którą niektóre agencje stosują w swoich współpracach. Dlatego jeżeli taką prowizję od budżetu jeszcze masz narzuconą, na przykład dziesięć procent prowizji od budżetu marketingowego, no to trzeba jeszcze na koniec to sobie tutaj odjąć. No i to, co jest istotne, no to że jeżeli na przykład mamy jakieś działania, które rzeczywiście zaczynają się zwracać i chcemy przejść na przykład na współpracę z agencją marketingową, no to musimy pamiętać, że to R O M I drastycznie spadnie, jeżeli nasz budżet nie jest o wiele większy niż wynagrodzenie agencji. No bo jakbyśmy mieli tutaj na przykład takie liczby w stylu, dajmy na to, budżet na poziomie dziesięć tysięcy złotych, kampania przyniosła nam na przykład sześćdziesiąt tysięcy złotych, bo mamy całkiem niezły R O A S, czyli mniej więcej podobnie jak wcześniej, no to te koszta stałe marketingu i obsługi agencji zostaną wchłonięte przez ten zysk, który udało nam się wygenerować i cały czas mamy na końcu całkiem niezłą sumę, która została z całej tej inwestycji. Natomiast jeżeli w tym samym przypadku mielibyśmy nawet lepszy R O A S, powiedzmy mielibyśmy R O A S na poziomie, dajmy na to dziesięć, ale wydalibyśmy tylko tysiąc złotych na kampanię, mielibyśmy w tym momencie dziesięć tysięcy złotych sprzedaży, czyli mamy R O A S na poziomie dziesięć, no to pomimo, że mamy taki świetny zwrot, z uwagi na to, że jest wysoki koszt współpracy z agencją, no to nasz zysk faktyczny wynosi zero złotych. Wszystko zostało wchłonięte przez nasze koszta, przez prowizję, no i przez koszta stałe obsługi marketingowej. Dlatego właśnie w takich sytuacjach warto sobie policzyć to ROMI, policzyć sobie R O I i najczęściej <laughs> dochodzimy do wniosku, że taka współpraca będzie miała sens dopiero w momencie, kiedy tak z dużym uproszczeniem nasze budżety marketingowe są na podobnym poziomie jak wynagrodzenie agencji. Czyli na przykład jeżeli tutaj mielibyśmy podobne liczby, udałoby się zachować ROAS na poziomie dziesięć, no to w tym momencie zaczęlibyśmy na tym zarabiać. Nawet jeżeli ten ROAS byłby trochę niższy, bo byłoby to na przykład dwadzieścia pięć tysięcy, no to przy współpracy z agencją z kosztem stałym na poziomie trzech tysięcy złotych miesięcznie nadal wychodzimy na plus. No i to jest mega ważne, dlatego że czasami zgłaszają się na przykład do nas właśnie takie osoby, które mają całkiem fajne wyniki, chciałyby współpracować z Emerald Media, ale mają na przykład budżet miesięczny na poziomie dwa tysiące złotych. No i jeżeli nagle mają również doinwestować jeszcze kolejne trzy tysiące złotych w obsługę agencji, no to owszem, z reguły jeżeli zaczynamy współpracę z takim klientem, to ROAS jest wyższy, dlatego że możemy w jakiś sposób zoptymalizować to konto, zastosować różne e, sprawdzone techniki, e, rozbudować trochę marketing, no generalnie zadbać o to, żeby zwrot z kampanii był lepszy, ale jeżeli budżet się nie zwiększy jakoś drastycznie, no to może się okazać, że te poprawki, które wprowadzamy, są rzeczywiście korzystne, ale nie na tyle korzystne, na ile byłoby przeznaczenie całego wynagrodzenia na dodatkowy budżet. Innymi słowy, zamiast wydawać dwa tysiące na kampanię, trzy tysiące na agencję, czasami lepiej byłoby wydać pięć tysięcy na kampanię ustawiane samodzielnie, z może trochę gorszym zwrotem, ale mimo wszystko na koniec zostałoby po prostu więcej kasy, no bo jakby te koszta stałe nie byłyby, nie pochłaniałyby naszego zwrotu z inwestycji. Oczywiście jest też masa innych plusów, takich jak chociażby to, że nie musisz wtedy robić tego samodzielnie i masz również partnera, który na poziomie biznesowym może też zadbać o to, żeby twoje kampanie były skuteczne przez sprawdzenie, czy aby na pewno gdzieś tam po drodze nie ma jakichś innych problemów z twoją stroną, z twoją ofertą, z procesem sprzedażowym, ze ścieżką twoich potencjalnych klientów. No więc jakby jest masa innych benefitów oczywistych przy współpracy z na przykład właśnie z Emerald Media. Natomiast no zawsze tutaj uczulam, żeby sobie policzyć te wszystkie parametry i żeby wziąć to pod uwagę, że jeżeli faktycznie zaczynamy współpracę z agencją marketingową, to warto, żeby ten budżet był trochę większy, żeby łatwiej było po prostu wchłonąć te koszta stałe marketingu, żeby to się po prostu opłacało. To jest trochę na podobnej zasadzie, jakbyśmy chcieli na przykład inwestować w akcje na giełdzie i mamy do tego, dajmy na to, pięćset złotych. No i jeżeli chcemy sami podejmować jakieś tam działania, wychodząc z założenia, że nie interesuje nas jakiś super duży zwrot i super duże ryzyko, działamy w miarę bezpiecznie, no to mielibyśmy tam jakiś zwrot. No ale jeżeli na przykład chcielibyśmy wejść na taką bardziej profesjonalną ścieżkę i zatrudnić jakiegoś doradcę inwestycyjnego, no to może i miałoby to sens, ale nie w momencie, w którym na przykład on wziąłby dziewięćdziesiąt procent tej kwoty na swoje wynagrodzenie. No to wtedy nie jest to możliwe w ogóle, żeby uzyskać taki zwrot, żeby to się opłacało. Natomiast jeżeli mielibyśmy na przykład dużo większy budżet na tę inwestycję, który by sprawił, że ta kwota przeznaczona na koszta stałe dla tego doradcy jest dużo mniejsza, no to w efekcie mogłoby się to rzeczywiście sprawdzić. No i podobna zasada działa przy współpracach, na przykład z Emerald Media.
Link do kalkulatora znajdziesz w opisie do tego filmu poniżej, a jak już mówimy o ROASie, to jeszcze sprawdź koniecznie ten film, w którym opowiadam o tym w ogóle, jak podnosić swój ROAS, jak sprawić, żeby Twój ROAS sam w sobie był po prostu wyższy. No bo jeżeli Twój ROAS będzie wyższy, no to również R O I, ROMI będą na wyższym poziomie i cała Twoja inwestycja będzie się bardziej opłacała.